Cześć! Witajcie na kanale Testomat. Mam na imię Darek. Dzisiaj będziemy testować kolejną rzecz. Chociaż pogoda nas nie rozpieszcza, bo albo leje, albo wieje, ale to dobrze, bo wiecie co? To oznacza, że dzisiejszy test nie będzie łatwy, a bohaterem tego testu będzie plecak firmy Texar Scout. Zapraszam do oglądania. Plecak akurat posiadam w kolorze oliwkowym. Jak widzicie, jest wyposażony w system nośny molle, czyli dodatkowe pasy, które umożliwiają nam zaczepienie dodatkowego sprzętu. Ja tutaj na przykład noszę sobie czujnik temperatury Garmina albo dodatkowy sprzęt w postaci, nie wiem, karimaty, czy no cokolwiek możemy tutaj sobie zamontować. Plecak składa się zasadniczo z trzech kieszeni. Dwie kieszenie są na zewnątrz plecaka, czyli tutaj jest jakby dolna, zapinana na zamek. Wyższa kieszenia, albo ta druga kieszenia górna, jest zapinana również na zamek i główna komora jest zapinana też na zamek. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Plecak posiada pas piersiowy, który możemy sobie wyregulować. Jest to fajna opcja, ponieważ powoduje nam to, że odciążamy troszeczkę biodra i możemy sobie lepiej rozmieścić jakby ciężar, który dźwigamy na plecach. Dodatkowo jest wyposażony plecak w pas biodrowy, dzięki czemu nam też plecak, jak idziemy, wiecie, o co chodzi, nie? Nie będzie się tak ruszał. To też powoduje, tak jak w przypadku pasu piersiowego, że ciężar tego plecaka jest rozłożony na większej partii naszego ciała, więc albo nam odpoczywają ramiona, albo ciężar spoczywa bardziej na pasie nośnym, na biodrach. Plecak jest wyposażony w system nośny takich poduszek. Jest to bardzo miękka poducha, dzięki czemu nie czujemy, że nas coś udziera na plecach. Jest to miłe w dotyku, miękkie i co najważniejsze oddychające, czyli przepuszcza powietrze. Jest wykonane to z takiej siateczki z mnóstwem otworów. Fajnie to działa, taka poduszeczka i na lewej łopatce, na prawej łopatce i na pasie biodrowym. Chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak ten system molle jest tutaj zaimplementowany albo wszyty. Zobaczcie, nawet na ramieniu lewym, na ramieniu prawym, czy odwrotnie, prawym i lewym, jest wszyta ta taśma, dzięki któremu możemy sobie coś dopasować. Na górnej kieszeni, na dolnej kieszeni, po bokach plecaka z jednej strony i z drugiej strony mamy dokładnie ten sam system nośny. Plecak możemy skompresować sobie dwoma klamrami.
Te same klamry są z każdej strony oczywiście, czyli z lewej i prawej, po każdej stronie plecaka. Ma to taką zaletę, że możemy tutaj sobie znowu doczepić jakiś sprzęt, czy na przykład kije trekkingowe, czy chociażby karimatę, śpiwór, no cokolwiek. A w przypadku, kiedy plecak jest nie obciążony, nie wypakowany po brzegi, możemy ich użyć jako pas kompresyjny. Wtedy nam objętość plecaka znacząco spada i nie wygląda na taki duży. A chyba Wam nie wspomniałem najważniejszego, prawda? Plecak ma pojemność 35 litrów. Producent go określa na 36 litrów. Jest wykonany z kordury, nie, przepraszam, jest wykonany z materiału o nazwie poliester 1000D. Jest to odpowiednik kordury o wartości 500-600 szyć. Ta wartość 1000 oznacza ilość jakby przeszyć danego materiału na centymetr, jeżeli dobrze pamiętam. Aczkolwiek proszę się nie sugerować wodoodpornością tego materiału, ponieważ czy to, bez względu na to, czy to będzie poliester 500, 600 czy 1000, wodoodporność zasadniczo jest taka sama, ponieważ ta tkanina ma to do siebie, że odpycha wodę, przynajmniej powinna, co zaraz sprawdzimy, od siebie. Woda nie powinna wsiąkać w ten materiał. Poliester powinien być również wytrzymały, co też zaraz sprawdzimy, ale może najpierw zobaczmy, jak wygląda wnętrze tego plecaka. Zobaczcie, jak wygląda, jak plecak prezentuje się na plecach. Ja mam zapięty pas biodrowy i pas piersiowy. Pas piersiowy ma jeszcze fajną taką funkcję, znaczy może nie funkcję, akurat w tym przypadku pas piersiowy jest fajnie wykonany, ponieważ z tej strony jest to materiał, a z tej strony jest to gumka, więc ten pas piersiowy jest elastyczny. To powoduje, że on jest fajnie się dopasowuje tutaj do lega, do ciała. Zobaczcie, jak plecak się prezentuje. Także zobaczmy, jak wygląda w środku. Zacznijmy od dolnej kieszeni. Dolna kieszeń prezentuje się następująco. Ja tutaj noszę jakieś takie potrzebne mi rzeczy. Zobaczcie, jest organizer. Można sobie włożyć latarkę, multitoola, czy co tam potrzebujecie. Jest to fajne, ponieważ nam się to nie zgubi w plecaku. Jak coś potrzebujemy mieć pod ręką, tak jak scyzoryk czy cokolwiek. Wszystko może mieć swoje miejsce, tak? Dzięki temu wbudowanemu organizerowi.
Jest dodatkowo za organizerem, przepraszam, jest kieszeń jeszcze na jakieś małe rzeczy. I co ciekawe, producent również pomyślał, że klapa tej kieszeni jest również wykorzystana na jakieś potrzebne rzeczy. Jest podszyta siatką, siatka jest zapinana na zamek. Fajne rozwiązanie. Zobaczcie, zamki są zwykłe. Pozwólcie, że szybko sprawdzę, czy się nie pomyliłem. Tak, zamki są zwykłe, ale wyglądają na dosyć solidne. I co ciekawe jeszcze, materiał zachodzi nam na zamek, więc w przypadku deszczu nie powinno to sprawiać jakiegoś większego problemu. Powinniśmy mieć w miarę <laughs> suchy ekwipunek w środku. Zresztą zaraz to sprawdzimy. Górna kieszeń. Otwieramy. Proszę bardzo. W podobny sposób, aczkolwiek nie ma tutaj organizera górnej kieszeni. Siateczka jest podszyta klapa jest podszyta siateczką. Podobnie jak dolna kieszeń jest zamykana na zamek tutaj, więc możemy to wykorzystać. Ok. Pozwólcie, że odepnę pasy kompresyjne z boku. Co jest fajne w tym plecaku? Proszę bardzo, kładę go. Odpinam pas kompresyjny jeszcze z drugiej strony. I mamy wszystko dostępne, tak? Wszystko jest dostępne. Także cała zawartość plecaka jest dostępna, nie musimy grzebać czy szukać jakichś rzeczy. Wszystko jest dostępne, tak jak widać. Chciałem Wam pokazać, jak ten plecak można fajnie wykorzystać. Tutaj mam przykładową, tutaj mam hamak. Tutaj akurat mam matę samopompującą, co zajmuje najwięcej miejsca. Przykładowy kubek, jakaś tam woda do picia. Zobaczcie, jak on jest fajnie zrobiony. Jest miejsce w tym plecaku na camelback, czyli możemy sobie wsadzić worek, <laughs> potocznie mówiąc, z wodą, wyprowadzić rurkę na zewnątrz. Jest tutaj taka specjalne wyjście. Zaraz Wam pokażę. O, chyba nawet tutaj jest. O tak. Wyprowadzamy rurkę i możemy korzystać z camelbacka. Są uchwyty, żeby podwiesić worek, więc fajnie jest przemyślane. Co jest fajne w plecaku? Zobaczcie, jak jest zorganizowany. Ile mamy kieszeni. Jedna kieszeń, druga kieszeń, trzecia kieszeń, czwarta, piąta. 5 kieszeni po stronie nośnej plecaka, gdzie możemy sobie schować jakieś drobiazgi, nie zgubią się. Każda kieszeń jest regulowana na ściągaczu, niezależnie, więc 5 niezależnych ściągaczy. Fajna sprawa. Po drugiej stronie, odwrócę plecak, żebyście widzieli lepiej. Po drugiej stronie mamy wbudowane również takie jakby dodatkowe pasy zabezpieczające nasz bagaż. Czyli możemy sobie włożyć tutaj, no powiedzmy, że włożę sobie hamak, tak? Zepnę go zaraz tymi pasami.
Jest przymocowane, tak? Nie lata nam nic w plecaku. Jeżeli tutaj będziemy mieli jakieś rzeczy, karimatę, dodatkowo jakieś ciepłe rzeczy po prostu, albo no cokolwiek, więc fajnie możemy sobie rozłożyć ten ciężar, no nie? Dobra, odpinamy. Co ciekawe, zobaczcie, znowu jest kieszeń na zamek, tak? I znowu możemy sobie zorganizować naszą przestrzeń bagażową w fajny sposób i wykorzystać jedną kieszeń na przykład, nie wiem, na prowiant, drugą kieszeń na jakieś rzeczy, na powiedzmy na coś, co nam się przyda przy rozpalaniu ogniska i tak dalej. Jeszcze jest jedna kieszeń w ten sposób, więc tak wygląda, moi drodzy, wnętrze tego plecaka. Sprawdźmy, jak z wodoodpornością. Plecak wyposażyłem w suchy papier. <laughs> W tej kieszeni jest skrawek, jak widzicie. W górnej też. Proszę. W środku też. Czekajcie, tylko sobie otworzę. Zaraz zobaczycie. Jest. Zamykam plecak. Zamek. Sprawdzam, czy zamki są zabezpieczone materiałem. Są zabezpieczone. Ok. No i zobaczmy, jak poradzi sobie z wodą. Dobra, zobaczmy, czy papier jest suchy w środku. Zacznijmy od górnej kieszeni. Widzę, że w dotyku materiał jest taki trochę namoknięty, ale zobaczcie, jaki jest kolor z tej strony, widzicie, z zewnętrznej, a od wewnętrznej jest tak, jak było przed deszczem. <laughs> Więc powinien być suchy. I tak, nic się tutaj nie stało, żadna woda się nie przedostała. Wszystko jest suche. Dobrze, zobaczmy dolną kieszeń. Dolna kieszeń była chroniona przez górne jakby wyprofilowanie plecaka, więc tu powinno być jak najbardziej sucho. Jest sucho. Nic się tutaj nie dzieje. Nic się nie stało. No i najważniejsze, środek. Proszę bardzo. Suche. Ani śladu wody. Żadnej kropli nie ma. Jak wiecie, poliester 1000D jest wytrzymałym materiałem, więc powinien sobie poradzić z różnymi, o, na przykład takimi akcjami, tak? Siadamy na plecaku, nic się nie dzieje. Także możemy używać tego plecaka do takiej formy <laughs> wypoczynku również. Możemy też robić na przykład Jak mogliście zobaczyć, szwy są bardzo wytrzymałe, nic się z nimi nie stało. Nawet nie było odgłosu, że się coś pruje. Więc sami widzicie, że plecak jest bardzo wytrzymały. Jedźmy dalej z testem. Zobaczmy jeszcze, jak plecak spisze się w bardziej wymagającym środowisku. Chodzi mi tutaj głównie o wytrzymałość materiału poliester 1000D, jak i całej konstrukcji. Zobaczmy, przekonajmy się. Jak możecie zauważyć, plecak jest cały zdrowy. <laughs> System molle tylko złapał jakieś kamienie, ale nigdzie się nie przetarł. Nici mocno trzymają, tak jak trzymały na początku. Zamki działają sprawnie. Kawał dobrego sprzętu. Widzieliście, ile ten plecak potrafi znieść. Ja jestem pod wielkim wrażeniem, jak Texar Scout, czyli ten plecak o zacięciu takim taktycznym, z powodzeniem może być wykorzystywany do turystyki, do outdooru. Jest bardzo odporny, jest fajnie przemyślany i zorganizowany. Mam na myśli tutaj kieszenie wewnętrzne oraz ten organizer w dolnej kieszeni. Fajnie się sprawdza w użytkowaniu. Fajny sprzęt, generalnie rzecz ujmując. Słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w następnym odcinku. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia czy też wieczorku. Trzymajcie się, hej!